Witajcie kochani na kanale KociaraMróczka, po tej stronie Agnieszka. Dziś przychodzę do Was z drugim przepisem na ptasiemleczko. Dzisiaj będziemy trochę inaczej robić. Do tego będzie potrzebna śmietana kremówka, no i oczywiście standardowo galaretka. Dziś na smakową galaretkę wzięłam o smaku agrestowym. I pierwsze, co musimy zrobić, to rozrobić galaretkę, żeby ona trochę ostygła i dopiero dalej będziemy robić, ubijać bitą śmietanę. A więc do dzieła. Jedną galaretkę, dwie galaretki i dwie szklanki wody. Woda nam się już zaczyna gotować. Woda się ugotowała, więc ją bierzemy i zalewamy naszą galaretkę. Jedna szklanka i druga szklanka. Mamy galaretkę zalaną, teraz trzeba ją rozmieszać. Mieszamy ją tak, aż się cała roztopi tutaj żelatyna i będzie jednolita masa.
Jeszcze trochę ją trzeba rozmieszać. Pamiętajmy, dwie galaretki i dwie szklanki wody na dwie galaretki. Nie więcej wody. Jedna szklanka wody na jedną galaretkę. Bo tu jak rozmieszujemy galaretkę na ptasiemleczko, to zmniejszamy ilość wody. Dwie galaretki i dwie szklanki wody. Jedna szklanka na galaretkę. Mamy rozrobioną galaretkę. Teraz czekamy, aż nam przestygnie. Jak przestygnie, to dopiero będziemy łączyć ją z bitą śmietaną. Na tą chwilę musimy poczekać, aż nam ostygnie. Nasza galaretka przestudzona. I robimy teraz drugą część, czyli ubijamy śmietanę na gęsto. A więc galaretka zrobiona, to teraz nasza śmietana. Ja tu mam śmietanę <clears throat> holenderską, 30%, 200 mg. To więc dwa opakowania tej śmietany wlewamy do naszego garczka, gdzie będziemy ją ubijać. Jest druga ta sama. Wlaliśmy. Teraz nasz mikserek i będziemy ubijać naszą śmietanę. Najpierw na najwolniejszych obrotach. Stopniowo będziemy zwiększać obroty.
Widzicie? Już gęstnieje. Widzicie? Jest prawie ubita. Bym powiedziała, że już ubita. Nie zleciała, czyli jest wszystko ok. To teraz dodajemy naszą zestudzoną galaretkę. Stopniowo będziemy ją wlewać i mieszać na najniższych obrotach. I mieszamy, aż złapie jednolitą masę.
I teraz to wszystko ładnie mieszamy. Mieszamy nadal. Też zwiększając obroty stopniowo. Można powiedzieć, że już jest ładnie wymieszane, bo robią się pęcherzyki powietrza, czyli dobrze jest to wymieszane, więc teraz trzeci etap. Wkładamy do naszej tortownicy. Więc teraz jest to trzeci etap. Nasze ptasie mleczko wlewamy do tortownicy. A więc wyłożone. Ładnie rozprowadzimy.
Mamy. I teraz to włożymy do lodówki na noc. I jutro się to wyciągnie, żeby stężało całą noc. Mamy i teraz kładziemy do lodówki. Jutro zobaczymy, jakie będzie. Musimy poczekać cały dzień, całą noc. I jutro pokroimy. Przychodzę teraz z ptasim mleczkiem. Całą noc było w lodówce. Widzicie, ładnie się tego. Otworzymy teraz naszą tortownicę. O. I to jest nasze ptasie mleczko. Ładnie wygląda. Mogłam zrobić z trzech śmietan, ale... I nasze ptasie mleczko jest gotowe. Tak to wygląda. Pyszne. Zachęcam do spróbowania i zrobienia. I podzielcie się z opinią, jak Wam wyszło. Do zobaczenia do następnego razu. Pa!